Cześć dziewczyny! Dzisiaj będę opowiadała Wam o moich ulubionych produktach do brwi. Część z tych kosmetyków będzie tak typowo pod makijażystki, pod osoby, które zajmują się profesjonalnie makijażem, a część będzie takiej, że tak powiem, do użytku domowego dla normalnej dziewczyny, która maluje samą siebie. Przejdę od razu do rzeczy, żeby nie było tutaj już przedłużania, bo produktów jest dość sporo, a ja nie chciałabym, żeby ten filmik miał dwadzieścia minut. Zacznę od kredek do brwi, które uważam, że są najlepsze z, z kategorii kred-, kredek cienkorysikowych. E, takie kredeczki, które mają bardzo precyzyjny rysik, z jednej strony mają właśnie część do malowania, z drugiej strony mają szczoteczkę do czesania tej brwi i moje ulubione z tej kategorii to są kredki Maca. Pokazywałam je Wam już w filmiku o moich ulubionych produktach z Maca i chyba w produ-, w filmiku o ulubieńcach makijażowych z zeszłego roku, więc jeżeli śledzicie gdzieś tam mój kanał, to pewnie wiecie, że bardzo je polecam, dlatego że są bardzo trwałe, e, mają świetne kolory, dają taki bardzo delikatny efekt. Oczywiście, jeżeli wybierzecie ciemniejszą kredkę, to jesteście w stanie zrobić, e, coś mocniejszego, ale generalnie nie są to rzeczy, którymi zrobicie sobie krzywdę i ten makijaż brwi nie będzie bardzo przerysowany. Ta kredka jest bardzo precyzyjna, bardzo wydajna, e, i tak jak mówię, no kolory są tak dobrane, że naprawdę nie potrzebujecie niczego więcej. MAC ma świetne rzeczy, e, ale jeśli chodzi o rzeczy do brwi, to powiem Wam, że chyba tylko te jedyne kredki, e, mi spasowały, więc polecam Wam je, bo naprawdę warto. Jeśli miałabym Wam polecać jakieś kolory, które, na które warto zwrócić uwagę, to oczywiście dla blondynek najlepszy kolor, który w ogóle jest osławiony przez wielu makijażystów na całym świecie, to jest Fling, e, i to jest właśnie taki, e, szaro-brązowawy kolor, który świetnie sprawdza się dla mode-, e, dla blondynek. Jeśli chodzi o te, które są już, e, ciemniejsze, to ja mam brunette i spiked i jeśli chodzi właśnie o kogoś z takim ciemnym kolorem włosów, jak na przykład ja, no to ta kar-, ta kredka Spiked jest naprawdę genialna. Więc to jest pierwsza rzecz. Jeśli chodzi o inne kredki, które lubię, e, no to będą oczywiście kredki Anastazji. Jeśli chodzi o Anastazję, no to ona ma po prostu wyborowe, wyborne ma, e, produkty do brwi, dlatego mam wrażenie, że w ogóle cała ta marka, e, jest bardzo dobrze przemyślana, a jeśli chodzi o produkty do brwi, to chyba to jest taka wisienka na torcie, bo rzeczywiście Anastazja słynie z tego, że, e, że te brwi mają dopieszczone w każdym najmniejszym milimetrze. Moje ulubione kredki, e, do brwi z Anastazji to są te, e, trójkątne kredki, e, nie te właśnie cienkorysikowe, e, cienkorysikowe wolę z Maca, a jeśli chodzi o inne kredki, takie bardziej wypełniające, troszeczkę większe, dające mocniejszy efekt, no to właśnie Anastazja, te trójkątne. Pokazuję Wam, jak ta kredka wygląda po otwarciu, dlatego że powiem Wam, że ta szczoteczka, która jest tutaj z drugiej strony, ona świetnie zaczesuje brew i tak jak po prostu dołączenie szczoteczki czasem jest, e, no po prostu jest jakaś tam szczoteczka, to ta robi coś niebywałego, niesamowicie zaczesuje nawet bardzo gęste, uporne brwi, e, oporne, nie upiorne, uporne, oporne brwi, takie jak moje, które są dość sztywne i rzeczywiście ta szczotka świetnie łapie każdą najmniejszą, e, A jeśli chodzi o rysik, no to znowu jest to kredka, która jest troszeczkę większa niż te, co wcześniej Wam pokazywałam, więc zostawia trochę więcej koloru. I teraz muszę Wam powiedzieć, dlaczego kocham te kredki i skąd je w ogóle odkryłam. Otóż taka bardzo sławna makijażystka światowa, która się nazywa Lucia Pieroni, na Fashion Weeku właśnie w ten sposób robiła brwi, że to są w ogóle jej takie sławne, ona słynie z tych brwi, że właśnie tą kredką wyrysowywuje bardzo mocno tutaj taką jakby tylko jedną linię na samym początku brwi, a potem tą właśnie szczoteczką, która tak świetnie rozczesuje, to, ten kolor jakby wczesuje w brew i ta brew jest tak pięknie wyblendowana i daje taki efekt chmurki, że naprawdę nie spodziewałam się, że taką zwykłą kredką i jednym kolorem można zrobić taki efekt. Dlatego polecam Wam te kredki, one są niezwykle trwałe i też bardzo wydajne. Nie są najtańsze, to Wam mogę powiedzieć, że rzeczywiście produkty Anastazji, no to one też jakby prezentują pewną jakość i za tą jakość musimy płacić, ale mimo wszystko uważam, że jeżeli chodzi o taką kredkę, która miałaby być tak w połowie drogi między suchą kredką cienkorysikową i pomadą, to myślę, że to by był wybór idealny. Przez to, że ten rysik też jest taki trójkątny, to wypełnianie jakichś większych powierzchni też jest dużo szybsze niż w przypadku tych bardzo cieniutkich rysików. Tutaj potrzebne jest dużo więcej czasu. Więc Anastazja, kolory, które mogę Wam polecić, które tak na początek, to na pewno byłby to kolor um, medium brown, taupe dla blondynek. Mam tu jeszcze dark brown i mam e, blond, karmel, przepraszam. Karmel to jest taki troszeczkę ciemniej, cieplejszy odcień, który fajnie się sprawdza także dla osób, które mają rude włosy. Dobra, lecę dalej. Przechodzę dalej do cieni. Jeśli chodzi o cienie, to oczywiście możecie do wypełniania brwi używać cieni, które używacie do oczu, pod warunkiem, że są to cienie matowe. I jak najbardziej część tego makijażu możecie sobie w taki prosty sposób zrobić. Ale tak jak Wam mówiłam, ten filmik będzie głównie adresowany do koleżanek po fachu, czyli makijażystek, więc uwaga, teraz wjadę Wam z czymś, co po prostu chyba każdy makijażysta o tym marzy. Przynajmniej ja marzyłam, więc od niedawna jestem szczęśliwą posiadaczką po prostu palety Pro z Anastazji, która w sobie zawiera chyba wszystkie możliwe kolory, które kiedykolwiek będą potrzebne. Ta jest całkowicie nowa. Ja wcześniej miałam pojedyncze cienie z Anastazji i właśnie miałam trzy czy cztery kolory tych cieni i zawsze je ze sobą nosiłam i już marzyłam o tym, żeby mieć wszystko w jednym miejscu, dlatego szarpnęłam się i oto jest. Trzeba było ją ściągać ze Stanów, bo niestety nie jest dostępna w Sephorze, ale warto. I wszystkie te, te cienie są niesamowite, e, niesamowite pod tym kątem, że mają super kolory i mając taką paletę na pewno nic Was nie zaskoczy, bo mamy tutaj cień, odcienie od najjaśniejszego do najciemniejszego. E, mamy również wosk, który może nam pomóc gdzieś tam w tej brwi e, jeszcze dołożyć takiej intensywności, żeby ten cień lepiej przywarł. E, no i o, o czym ja tu mogę więcej mówić? No po prostu są doskonałe cienie po, do brwi. Doskonałe. Nie ma tutaj do czego się przyczepić, a mając taką paletę, no to tak jak mówię, nic Was nie zaskoczy. E, wszystko w jednym miejscu. Mm, zabieracie taki jeden produkt i możecie sobie też dowolnie te kolory mieszać.
Więc serdecznie Wam polecam, jeżeli tylko pracujecie w tym zawodzie, to myślę, że ta paleta naprawdę ułatwi Wam życie. Mi ułatwiła życie już, e, jak sobie wyobrażam, że nie będę musiała mieć tych pojedynczych e, słoiczków z tymi e, odcieniami, tylko mogę mieć wszystko w jednym miejscu, no po prostu bajka. A jeśli chodzi o pędzelki, no to znowu ja akurat e, jestem fanką Anastazji, jeśli chodzi o pędzelki do, do brwi. One mają bardzo fajne, fajne włosie, które jest bardzo zbite, skoncentrowane, ale świetnie się nadaje także do pomad, żeby wyrysowywać włoski, jak również do tego, żeby stosować je razem z, z cieniami. Koniecznie, jeżeli szukacie i kupujecie jakikolwiek pędzelek do brwi, e, upewnijcie się, że ten pędzelek ma z jednej strony końcówkę do malowania brwi, a drugi ma czesałkę. E, pędzelek bez czesałki do brwi w ogóle nie ma sensu absolutnie, więc nie wydawajcie na takie rzeczy pieniędzy. Oczywiście możecie sobie kupić osobno czesałkę, ale to jest w ogóle daremny trud. Macie w jednym miejscu jedno i drugie i zawsze jest pod ręką, możecie sobie żonglować końcówkami. Więc jak najbardziej cienie do brwi Anastazji w ogóle czad. No i niestety chyba będę monotematyczna, no bo przychodzi czas na pomady. Ja pomad będę, ym, o pomadach będę krótko mówić, bo y, nie jestem wielką fanką pomad, tak ogólnie życiowo, ideologicznie, e, ale oczywiście jakieś tam pomady w moim kufrze mam, no i tutaj znowu jest Anastazja. I powiem Wam, że e, pomady z Anastazji to są akurat nowe, które mam, więc one są jeszcze całkowicie nieużywane. Wcześniejsze wersje, które miałam w kufrze przez dwa lata, kupiłam w Stanach jakieś właśnie trzy lata temu i przez dwa lata, nawet może troszeczkę ponad dwa lata, używałam ich, bo one e, świetnie się trzymały, nie zaschnęły, nic się nie z, e, nie kruszyły się, pozostały takie, jak miały być, więc jestem pod wrażeniem, że pomada wytrzymała tak długo, bo zazwyczaj pomady lubią wysychać. Wcześniej używałam pomad z Inglota, ale powiem Wam szczerze, jeżeli wypróbujecie pomad z Anastazji, no to do Inglota nie wrócicie. E, ogromna e, objętość tej, czy pojemność tej e, pomady, mm, tu jest cztery gramy. Naprawdę, żeby zużyć taką pomadę, to chyba musicie sobie na co dzień wyrysowywać jakąś poważną brew w ogóle Kim Kardashian, bo to jest naprawdę ilość nie do zużycia. E, tak jak mówię, mówiłam wcześniej, no, wszystkie kolory są super przemyślane i te pomady naprawdę świetnie prezentują się na brwiach, a oprócz tego ich formuła jest bardzo kremowa, więc możecie y, stworzyć takie perfekcyjne y, krycie i świetnie się nadają do tego, żeby wyrysowywać y, włoski. No co tu powiedzieć, ale tak jak już wcześniej mówiłam, no Anastazja ma świetne produkty do brwi, dlatego nic się tutaj, y, chyba to nie jest jakieś wielkie zaskoczenie, że moje ulubione pomady to właśnie pomady z Anastazji. Kosztują około dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w Sephorze, ale tak jak mówię, jeżeli tu jest tak dużo tego produktu, to myślę, że to jest dobra inwestycja. Nawet do prywatnego użytku, jeżeli lubicie mieć taką mocniej wyrysowaną brew.
I na koniec żele do brwi. Jeśli chodzi o żele do brwi, to jestem jeszcze ciągle w trakcie szukania mojego ideału, więc jeżeli macie jakieś swoje ideały, to czekam na nie w komentarzach. Aktualnie te, które najbardziej lubię, to będą żele do brwi z Glossier e, Boy Brow, czyli mam dwie wersje kolorystyczne dla blondynek, dla ciemnowłosych i przezroczystą. I ta brew jest bardzo fajna, bardzo, znaczy ten żel do brwi jest bardzo fajny i służy mi bardzo fajnie, aczkolwiek mam do niego jedno jeden zarzut. Sam produkt jest o tyle fajny, ale zgarniacz przy wyciąganiu tej szczoteczki moim zdaniem nabiera za dużo produktów, więc zawsze jest ten moment, że trzeba wycierać jeszcze tą szczoteczkę z nadmiaru i dopiero wtedy można zająć się rzeźbieniem brwi. Dlatego uważajcie i nie nakładajcie od razu tego, co wyszło ze zgarniacza na brew, bo może się Wam to skończyć jakimś po prostu poważnym błotem na tej, na tej brwi, więc lepiej nie robić sobie takiej krzywdy. Glossier ogólnie jest teraz bardzo instagramową marką i wszędzie jej pełno, ale ja akurat te, te żele do brwi zakupiłam z polecenia koleżanki makijażystki i nie zawiodłam się. Myślę, że nie zawiodłam się, chociaż mam nadzieję, że znajdę jeszcze coś, co jeszcze bardziej będzie utrwalało tą brew i będzie mniej widoczne, szczególnie jeżeli chodzi o ten bezbarwny kolor. Na razie jest bardzo przyzwoicie, ale zobaczymy, czy nie znajdzie czegoś lepszego. W wersji, że tak powiem, niskobudżetowej mamy tutaj jeszcze żel do brwi z Kiko i chyba to jest mój ulubiony żel, jeżeli chodzi o żel bezbar- bezbarwny. Wiem, że Kiko już nie jest dostępny w Polsce, ale jeżeli kiedykolwiek byłybyście, nie wiem, no choćby w Londynie czy gdzieś tam indziej, w, we Włoszech, myślę, że w innych krajach Kiko jeszcze też będzie, będzie dostępne, więc polecam Wam ten żel, ponieważ jest tani, ma fajną szczoteczkę, która bardzo fajnie radzi sobie z zaczesywaniem nawet opornych brwi, a do tego e, nie tworzy takiej właśnie białej e, poświaty na tych ciemnych włoskach, więc bardzo fajnie je utrwala. Więc wersja, mm, że tak powiem, kolorystyczna to wolę oczywiście y, Glossier, ale jeżeli miałabym powiedzieć o wersji bezbarwnej, no to y, póki co w moim kufrze wygrywa Kiko. Czekam na Wasze polecenia, jeśli chodzi o właśnie żele do brwi, bo tak jak mówię, jeszcze ciągle testuję ten produkt i mam nadzieję, że trafię na taki produkt, do którego nie będę mogła się przyczepić do niczego. No dobrze, w takim razie poznałyście moje ulubione produkty do brwi, takie, które polecam szczególnie makijażystkom, osobom, które zajmują się um, makijażem profesjonalnie i szukają produktów, które będą, że tak powiem, z wyższej półki e, i będą bardzo dobre. Oczywiście, jeżeli chodzi o produkty z niższych półek, e, to po prostu przyznam się szczerze, że za dużo ich nie testowałam, więc jeżeli e, możecie udzielić tutaj jakichś porad, e, jakieś zamienniki tańsze, droższych produktów, to dzielcie się w komentarzach, sama chętnie skorzystam i wypróbuję coś również z niższej półki cenowej. Teraz już się z Wami żegnam, pozdrawiam Was gorąco, zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama, tam mam nadzieję będzie się pojawiało coraz więcej produktów, więc jeżeli interesuje Was to, co mam w kufrze, no to zapraszam Was właśnie tam. A teraz już wysyłam Wam buziaki i do zobaczenia, pa pa!